Siema, jestem Daniel z miejskie sporty kropka p l. Opowiem Wam dzisiaj o desce Long Beach model Catamaran. Longbeach Catamaran to longboard o długości dziewięćdziesiąt siedem centymetrów. W zestawie znajdziecie kółka o średnicy siedemdziesiąt milimetrów oraz o twardości osiemdziesiąt trzy A, które kręcą się na łożyskach A B E C siedem. Tak jak w innym modelu od Long Beach, zamontowane są na wysokiej jakości trakach firmy Paris, rzadko spotykane w longboardach w tej cenie. To wszystko powoduje, że jest to bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Longboard ten posiada kształt kierunkowy, czyli ma wyraźny przód oraz tył. Posiada również camber, czyli wy-, wybrzuszenie wzdłuż deski. A traki są montowane tradycyjnie, czyli w systemie top mount. To powoduje, że deska jest dosyć wysoko i dosyć wysoko na niej stoimy. Pozwoli nam to na troszeczkę mocniejsze i bardziej dynamiczne skręty. Jest to deska produkcji europejskiej, e, z bardzo dobrym osprzętem, w bardzo dobrej cenie. Powoduje, że jest to jedna z najlepszych propozycji na początek. To wszystko o tej desce. Zapraszam do oglądania innych naszych prezentacji, lajkowania naszych filmów, pozostawiania komentarzy i pytań. Jeżeli macie jakieś, chętnie na nie opowiemy. Trzymajcie się, do następnego.